Prokuratura Regionalna w Lublinie umorzyła śledztwo przeciwko Romanowi Giertychowi w sprawie Polnordu, co wywołało kontrowersje i skutkowało odwołaniami prokuratorów. Prokurator Sylwia Hamerska, która nadzorowała śledztwo, sprzeciwiła się umorzeniu, co doprowadziło do zakończenia jej delegacji do Prokuratury Krajowej. Podobny los spotkał prokuratora Marka Wełnę, który złożył dymisję z powodu różnic zdań dotyczących audytu śledztw. Prokuratura uznała, że Giertych jako prawnik nie był współodpowiedzialny za wyprowadzenie 72 milionów złotych z Polnordu, a jego działania mieściły się w granicach świadczenia usług prawnych. Decyzja o umorzeniu śledztwa wzbudziła wątpliwości, ponieważ zarzuty prania pieniędzy i przywłaszczenia środków wciąż ciążą na jego współpracownikach. Prokuratura Krajowa nie ujawniła szczegółów dotyczących wewnętrznych dokumentów związanych z nadzorem nad sprawą. A wy co o tym uważacie?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.